Przeregulowanie i nadmierne obciążenia fiskalne prowadzą do marginalizacji roli banków w gospodarce. O największych zagrożeniach dla polskiej bankowości i działaniach, jakie należałoby podjąć, by polski sektor bankowy ponownie stał się atrakcyjny dla inwestorów zagranicznych, z doktorem Tadeuszem Białkiem, prezesem zarządu Związku Banków Polskich, rozmawiał Paweł Minkina. Rozmowa stanowi część wywiadu opublikowanego w czerwcowym wydaniu miesięcznika finansowego Bank. Podczas ubiegłorocznej debaty prezesów banków podsumowującej obrady Europejskiego Kongresu Finansowego wskazywał pan prezes na problem erozji kapitałów polskich banków, spotęgowany niekorzystnym otoczeniem regulacyjnym. Czy na przestrzeni ostatnich 12 miesięcy dało się zauważyć w tej sferze jakieś sygnały świadczące o poprawie? Kapitały własne sektora bankowego przekroczyły na koniec 2023 roku poziom 257 miliardów złotych, co stanowi historyczne maksimum. Należy jednak zauważyć, że dobry poziom kapitalizacji sektora w ujęciu nominalnym jest przede wszystkim efektem bardzo słabej akcji kredytowej i kurczenia się portfela kredytów dla sektora niefinansowego. Niższy poziom aktywów ważonych ryzykiem oznacza powstanie nawisu kapitałowego banków. Jednak dla odbudowania portfeli kredytowych w obliczu rosnących potrzeb rozwijającej się gospodarki wymagany jest znaczący wzrost kapitałów, co z kolei wymaga wzrostu wyniku finansowego netto w kolejnych latach. W warunkach wysokich stóp procentowych utrzymujących się w 2023 roku sektor bankowy wypracował wysoki, choć tylko nominalnie, wynik finansowy. Rozsądne gospodarowanie wynikami pozwoliło z kolei na wyraźny wzrost kapitałów własnych. Jakkolwiek nominalnie poziom kapitałów własnych jest obecnie zadowalający, to w relacji kapitałów własnych do PKB ich poziom wynosi zaledwie 7,5%, co i tak stanowi poprawę względem katastrofalnego wyniku 2022 roku, kiedy to ze względu na przecenę obligacji Skarbu Państwa relacja ta wyniosła zaledwie 6,62%. Warto podkreślić, że jeszcze w latach 2010 do 2020 kapitały własne do PKB kształtowały się w przedziale około od 9 do 10%. Jednym z głównych powodów zahamowania rozwoju polskiego sektora jest silne obciążenie banków dodatkowymi podatkami i parapodatkami, które skumulowały się po 2015 roku. Suma obciążeń zewnętrznych bez uwzględnienia podatku CIT nałożonych na banki w tym okresie przekroczyła 126 miliardów złotych, przy czym największy jej wzrost odnotowywany był w latach 2020 do 2023.
Nie można zapomnieć, że istotne obciążenia wyników niektórych banków były także rezultatem rosnących roszczeń klientów posiadających walutowe kredyty mieszkaniowe, co przy braku systemowego rozwiązania tego problemu doprowadziło do sporów prawnych na niespotykaną w przeszłości skalę. Skutkiem tych sporów była konieczność poniesienia przez banki nadzwyczajnych kosztów na skalę sięgającą 40% kapitałów własnych. Jakie działania należałoby podjąć, by polski sektor bankowy ponownie stał się atrakcyjny dla inwestorów zagranicznych i na ile jest to zależne od samych banków, a na ile wpływ na tę sytuację mają uwarunkowania zewnętrzne? Banki w Polsce znajdują się pod olbrzymią presją obciążeń o charakterze podatkowym i parapodatkowym, które znacząco obniżają możliwości pozyskiwania kapitału od inwestorów giełdowych. Co gorsze, znaczna część obciążeń, które poniósł sektor bankowy w latach 2022 do 2023 i poniesie również w 2024 roku, to obciążenia nakładane na sektor ad hoc, motywowane głównie przesłankami o charakterze politycznym, nie mające często większego uzasadnienia ekonomicznego. Przykładem takich nieprzewidywalnych dla banków i inwestorów rozwiązań są m.in. wakacje kredytowe. Koszt z tego tytułu w latach 2022 do 2023 wyniósł około 14 miliardów złotych, zaś przewidziana na rok 2024 kolejna edycja wakacji kredytowych może kosztować sektor bankowy następne 3,7 miliarda. Z kolei spory prawne dotyczące kredytów walutowych mogą oznaczać koszt na poziomie od 90 do 100 miliardów złotych w okresie 2023 do 2025. W rezultacie łącznie podatki i parapodatki oraz obciążenia regulacyjne i prawne podnoszą stopę obciążeń fiskalnych i parafiskalnych do poziomu od 64 do 67%. Tak wysokie obciążenia sektora bankowego negatywnie rzutują na ROE polskiego sektora bankowego, która jest niższa niż w większości europejskich państw. Polski sektor z ROE na poziomie 11,6% utrzymuje się na poziomie zbliżonym do średniej dla sektorów bankowych z krajów strefy euro, jednak na poziomie wyraźnie niższym niż sektory bankowe z krajów naszego regionu. Teoretycznie przy braku obciążenia sektora bankowego kosztami CHF, wakacjami kredytowymi, podatkiem bankowym i opłatami na BFG, rentowność kapitału własnego mogłaby wzrosnąć do poziomu 23,42%, jednego z wyższych wśród europejskich sektorów bankowych.
W rzeczywistości jednak koszty związane z kredytami CHF obniżyły w 2023 roku ROE polskiego sektora bankowego aż o 6,6 punktu procentowego. Wakacje kredytowe uszczupliły ROE o 2,38 punktu procentowego, podatek bankowy o 2,23 punktu procentowego, zaś opłaty na BFG o 61 punktu procentowego. Dotkliwym problemem powodującym słabe zainteresowanie sektorem ze strony inwestorów jest fakt, że stopa zwrotu z kapitału chronicznie utrzymuje się na poziomie niższym niż koszt kapitału 11,6% versus 12,5%. Skazuje to banki na organiczne zwiększanie kapitałów, które wobec spadających stóp procentowych negatywnie wpływających na wynik finansowy będą ograniczone. W celu zaradzenia tej sytuacji konieczne są zmiany dotychczasowych przepisów podatkowych i obciążeń regulacyjnych banków. Zastąpienie podatku bankowego w obecnej formule podatkiem uzależnionym od wyniku finansowego, zwiększenie przejrzystości w zakresie regulacyjnym i przewidywalności przyszłych kosztów, rezygnacja z doraźnych działań na rzecz rozwiązań systemowych, FWK zamiast wakacji kredytowych, czy wreszcie systemowe rozwiązanie problemu CHF. Podczas ubiegłorocznego EKF prezes mBanku Cezary Stypułkowski wskazywał na kluczowy problem, jakim jest niehonorowanie stosunków zobowiązaniowych w Polsce. Co należałoby zrobić, by odwrócić ten niepokojący trend i czy w pierwszej kolejności należy stawiać na zmiany regulacyjne, czy na budowę świadomości społecznej i moralności finansowej Polaków? Nie ulega wątpliwości, że w ciągu ostatnich lat moralność finansowa Polaków pogorszyła się. Według danych ZPF, o ile w 2016 roku 97% ankietowanych jednoznacznie odpowiadało, że długi trzeba spłacać, to w 2023 roku ten odsetek zmniejszył się do 89%. Na poprawę moralności finansowej wśród Polaków z pewnością nie wpływają rozwiązania typu wakacje kredytowe, wprowadzone w latach 2022-2023 bez jakiegokolwiek kryterium uzasadniającego potrzebę skorzystania z tego mechanizmu. Utrwalają one w świadomości klientów przekonanie, że pomimo zawartej umowy można jakiejś raty kredytu nie spłacić, w myśl niechlubnej zasady jakoś to będzie. Oczywiście zarzewiem problemów była eskalacja pozwów dotyczących kredytów CHF, ale w ostatnich latach obserwujemy też próby podważania kolejnych typów kredytu. Pozwy dotyczące hipotecznych kredytów wiborowych, czy ostatnio coraz częstsze próby nadużycia przez klientów sankcji kredytu darmowego w odniesieniu do kredytów konsumpcyjnych.
Nie ulega wątpliwości, że kwestionowanie istniejącego ładu prawnego w relacjach pomiędzy klientami a bankami, czego wyrazem jest podważanie stabilności zawartych umów oraz odpowiedzialności stron umowy, potęguje ryzyko kredytowe i wzmaga konserwatywne podejście banków do kredytowania konsumentów. Ważne jest tu jednolite stanowisko prezentowane nie tylko przez sektor bankowy, ale też nadzorców rynku, wskazujące na niezasadność powyższych roszczeń. Celowe jest jednak także wspieranie edukacji finansowej konsumentów i budowa świadomości, że kwestionowanie ładu prawnego w relacjach pomiędzy klientami a bankami doprowadza w dłuższym okresie do zmniejszenia dostępności finansowania dla klientów banków. Zapraszamy Państwa do lektury całego wywiadu, który dostępny jest w czerwcowym wydaniu Miesięcznika Finansowego Bank. Czytał profesor Krzysztof Opieliński.